Witam z tej strony Bondzio. Dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys na rankingowe w sezon 6. Mam już brąz, a jeszcze was muszę powiadomić, widzowie, że live będzie dzisiaj o 20. Mam nadzieję, że net będzie dobry. No i oczywiście jak będzie ping jeszcze na Stumble Guysie. Dobra, to lecimy. Bez przedłużania zaczynajmy. I mamy bot bash. Okej. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, rozkręcam się dopiero. O. Dobra. Muszę uważać, muszę uważać przede wszystkim. O. 4 osoby odpadło. Oj, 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 oj. Dziewiąty, dobra. No, mamy Rush Hour. Wtedy też miałem Rush Hour, a ping miałem za duży i spadłem. Na samym początku. Dobra, chodzimy. Okej. Okay. Na razie 4 osoby spadło. 5. O, o. 6 osób spadło teraz. Dobra, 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 spokojnie, tylko spokojnie. 7 osób odpadło. O, tamten leci tam. Aha. Żeby tylko ping był dobry. Bo jak będzie, to przespadnę po prostu. Dobra, dobra. Okej, 10 osób spadło. Odpadło. O kurde. O ja cię. Dobra, dobra, robi się ciekawie. Papa. I przeszłem to! Nawet ping był dobry. Oh yeah, okej. I mamy Block Dash Remastered. Żeby tylko mnie ping nie zawiódł dzisiaj. O. Dobra, włączę sobie niewidzialność. Okej. Na razie dwie osoby odpadło.
Kurde. Dobra, dobra, ping! O nie, ping mi się rozwala. Dobra. Muszę uważać i nie być blisko laserów, bo jak ping mnie złapie, to będzie ciężko. Okej. Tak naprawdę to ja jeszcze plus to, że gram, to jeszcze walczę z pingiem. O, dobra. Muszę umiejętnie to robić. 7 osób odpadło. O, dobra. <clears throat> O. Okej. O kurde. Ło! Ja cię. Wow. Ojeju! O nie. O nie, chciał mnie walnąć. O kurde. Oj, oj, oj. O! Ach, dobra. Mhm. No dobra, trzeba jechać z nimi. Kurczę, nie. Znowu mamy Block Dash Remastered. Tu jest moja szansa na wygraną, więc muszę uważać. O. Siupa, okej. O. Trzy osoby na razie odpadło, trzy. Mhm. Cztery osoby odpadło teraz. Sześć. <clears throat> Okej. Muszę to jakoś wygrać ogólnie, tylko jakoś to trzeba załatwić. O.
11 osób, 13 osób padło, tak? Okej, okej. Oj, dobra. Jest, wygrałem, o tak. O ta botbash, o kurde. Ping, żeby był dobry tylko. Dobra. Okej. O! Dobra, dobra. Na razie nie odpadł. O, już i leci tutaj. Muszę uważać. Dobra. Kurde. 7 osób odpadło. No ładuj się, ten, ochronka. Ale krótka ta ochronka, ja nie mogę. No! Ja ci odpadłem. O, mamy Rush Hour. A jaki ping? Dobra, jest na razie stabilny. O. Tutaj sobie będę. O kurde. Okej. Oj, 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 co tu się dzieje? Dobra, dobra, o. Na razie na spokojnie, na spokojnie. Tam, o! Może go unicestwić, jak myślicie? Tak, unicestwić go trzeba. Idę po ciebie. I proszę bardzo. I wygrywam. Oh yeah, na Rush Hour, o tak. I znowu mamy Rush Hour, tak jest.
Dobra. O. Ło. Nie ma nikogo? Dobra, dobra. Oj. Kurde, mamy problem. Dobra, 7 osób odpadło. O! O kurde, no to problem. No nieźle, nieźle, 11 osób odpadło. O. Dawaj, dawaj. Tarcza! Okej. Dobra, zniszczę go. Chyba. Tam... O, jeden został tylko. Gościu, jeden tylko. Muszę go jakoś tu unicestwić po prostu. Dobra. Chyba mam pomysł, jakby to zrobić, tylko nie wiem, czy się uda. O! Wow! Przeszłem? Jakim cudem? Chyba musiał spać w tej samej prawie sekundzie co ja, ale wygrałem, wygrałem. Oh yeah. Udało się, nie, co nie, co jest, no jest ok po prostu. 115 punktów. Oh yeah. Mamy bot bash. Wtedy spadłem z Rush Houra, bo nie miałem pingu. Jak będzie tym razem? Ale nawet, nie wiem, nie chcę mówić. Ale dobra. Okej. No. O, leci, leci, dobra, dobra, dobra. 3 osoby odpadło. Oj, ping. Okej, 7 osób odpadło. Jo! No i pięknie. Odpadłem, kurde. O, dobra, znowu bot bash, bot bash. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Okej. Nie mogę odpaść jako drugi.
Okej, okej. O. O, dobra, dobra. Robi się ciekawie. Jo! Ło! Ło! Dobra, okej. Jo! Jo! O nie. Power znowu. Dobra, żeby tylko było dobrze. Dwie osoby odpadło. Kurde, włączaj. O tak. 6 osób odpadło. Oho. Ło! Goni mnie. Dobra, jest. O fuck. No to nieźle. Oj, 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 oj. O, i ping. No pięknie. Yeti Jets. Dobra, dawno tego nie było. Muszę uważać. Dobra, o nie, ping. No to mamy problem. Ping jest... O, dobra, ustabilizuje się. Dobra, dobra. 3 osoby odpadło na razie. Oj, no nieźle. Dobrze, dobrze. O, jocie, co się tu dzieje? O, dobra, dobra. O kurde. 10 osób odpadło. O, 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 dobra. A masz. Dobra, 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 robi się ciekawie, robi się ciekawie. O, poszedł, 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 zniszczyłem go.
Dobra. Ping. Nie, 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 nie rób mi tego teraz. Nie, nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę, błagam, nie rób mi tego. Ping. O kurde. Jeju, jeśli to wygram, to będzie cud. A on musi zginąć. Pingwinek, kurde. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Ochronka. Okej. Jest, przeszłem. Oho, ho. Udało się. Ja cię, mamy Yeti Jest po raz drugi na tym odcinku. Dobra, może jakoś tam będzie. Chyba. Okej, <clears throat> dobra. Muszę uważać, muszę uważać. Po pierwsze, i żeby był ping dobry. Jeżeli jedna osoba odpadła. O. Trzy osoby odpadło. O. Dobra, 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 dobra. Okej. Wow! Ja. Woo! Woo! Ping! No to mam walkę z pingiem. No dawaj tam do przodu, do przodu, do przodu. Dobra, dobra, dobra. <coughs> Okej. O, ty. Wariacie. No i pięknie. Odpadłem. Jeszcze ping mnie dobił. Ale chyba mamy dużo punktów, bo pierwsi nie odpadliśmy. Tak, 85 punktów i czy będziemy mieć srebro? To pytanie. I tak jest! Mamy srebro, proszę państwa. Mamy srebro i kończymy ten odcinek dzisiaj. I 750 punktów. Oh yeah. Mamy srebro, jest ok, więc kończymy to hej hej. Dobra. To by było na tyle, jakoś daliśmy radę. Raczej ja dałem, no dobra. Więc widzowie, jeszcze przypominam, live będzie dzisiaj o 20. Więc jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!